W nowy sezon wchodzimy z oczekiwaniem, nadzieją i wiarą, że nasza ulubiona drużyna będzie prezentowała solidny i dobry dla oka futbol. Ze stadionu TKS-u z wielką radością wita Państwa po tej myślę już dla wszystkich dosyć długiej przerwie od grania Bartłomiej Lewtak. A na początek czwartoligowej kampanii mecz trzeciej siły ubiegłego sezonu Tomasovii z wicemistrzem rozgrywek ligowych 24-25 Lublinianką. Lublinianką, która jeszcze w czerwcu w barażach walczyła o Betclic trzecią ligę. Ta sztuka podopiecznym trenera Koczona się nie udała, więc z góry nasuwa się pytanie, czy najstarszy klub w Lublinie drugi raz z rzędu włączy się do walki o poziom centralny, a może to właśnie Tomasovia potwierdzi pogłoski o chęci powrotu do rozgrywek trzecioligowych. Prawdziwy szlagier na początek sezonu jest tym, na co kibice z pewnością czekali. W polu karnym już jeden, drugi wybór Koneczny, dośrodkowanie Sobstyla. Środkowego by się znajdował Sobstyl, dobra ta piłka w pole karne w minutach tego spotkania. Sobstyl, znakomicie ułożona noga Ota. Czwarta liga może być zdecydowanie bardziej wyrównana, ale o tym zaraz, bo Tomasovia przed dogodną sytuacją. Jeszcze Pleskacz, piłka pod nogami Szuty, piłka w polu karnym. Ale nikogo nie było na dalszym słupku, więc to wszystko zbiera Płocki. Pleskacz, jeszcze dośrodkowanie. 26 mamy na trybunach znakomitą frekwencję, to trzeba pochwalić, bo tutaj jest z tym naprawdę bardzo dobrze uderzenie. Tak jak Państwu mówiłem, przynajmniej mi się wydaje, że w tym sezonie ta liga będzie zdecydowanie bardziej wyrównana. Prosty błąd techniczny, Koneczny ma teraz dogodną sytuację. Czekamy, Malec, Malec! Zagranie od swojego kolegi. No i teraz dobrze, dobrze. Ta piłka zagrana do Szuty, Grzęda, wyłożona piłka jak na tacy. Ofiarność Bednary, jeszcze raz powtórzę, ofiarność Bednary. Sobstyl. Zagranie na jeden kontakt do Drozda, Drozd cały czas doskonale. Teraz Drozd, piłka w bramce, tak jest, piłka w bramce. Ale co tutaj wskazuje? No teraz nie popisał się chyba tym zagraniem. Ostre wejście Szuty. To docenić w tej akcji ofensywnej Ziętek. Próba uderzenia Malca z dystansu, która miała zaskoczyć. Do prawej nogi Ziętek, ta piłka wyłożona do Konecznego. No środka boiska, ale zbyt pasywnie teraz chciał przy tej piłce utrzymać się Pleskacz i zapłacił za to najwyższą scenę, bo stratę Koneczny, sytuacja stuprocentowa. To była, proszę Państwa, setka. To była sytuacja Numer 4 w wykonaniu Bartłomieja. Ten doskok był odpowiedni. No i wybicie piłki za boczną linię boiska. To była próba zagrania do Drozda, ale kompletnie nieudana. Płocki. Płocki spojrzał, wycofał znakomicie, kapitalnie, wycofał idealnie, a piłkę do bramki pięknym strzałem przy samym słupku uderza Oleksandr Mishchenko z numerem 11. Po prostu strzał nie do obrony, zasłonięty ciołek jednym, drugim rywalem. Próbował tu jeszcze interweniować, no i uśpili, ukołysali niczym dziecko swojego rywala. Dzisiaj do snu. Odsunięty od zagrania Sobstyl, no co ciekawe, teraz trochę lepiej Patryk Malec, ale też strzału na bramkę rywali nie było. Drozd. Obity o piłkę Bednara, Sobstyl, spore zamieszanie, Nikolajenko, jeszcze gdzieś piłka. I mocy na razie, myślę, w pełni, w 100% nie pokazali ani jedni, ani drudzy, ale o jedną bramkę, o jakiś tam procent, cał kapitalnie do jednego ze swoich kolegów. Szuta, Mishchenko, Mishchenko, czy zdąży? Rusza jeszcze i Jakub Szuta z prawej strony. Bardzo dużo miejsca ma Bartłomiej Pleskacz, Pleskacz, goni go Giletycz, Pleskacz. Napędza grę swojego zespołu, Kerów ma dużo miejsca, Kerów! I prosto po raz kolejny w Nikolajenko. No na pewno będzie teraz trener Koczon patrzył na to wszystko z dużym zaniepokojeniem. No i zbiera to wszystko Bednara, Słotwiński. Szuta w sprytny sposób utrzymuje piłkę, Szuta chciał gdzieś koło nogi Ciołka jeszcze w połowie zawodników, którzy wyszli w podstawowym składzie gry na boisko. Teraz się kotłuje, teraz się kotłuje. Jest gol. Kto? Czy Kerów? Czy Kerów? Chyba Kerów, bo to Kerów to nie w uściskach swoich kolegów z drużyny, ale teraz mamy mętlik w głowie. Co tu się wydarzyło pod polem karnym Tomasovii? Czy to te zmiany sprawiły, że zespół Tomasovii trochę przysnął? Mocno na remis, tak również na tablicy wyników widnieje 1-1. W pierwszej połowie Lublinianka miała więcej sytuacji, a to Tomasovia strzeliła bramkę. W drugiej połowie było odwrotnie, no ale teraz to on wykonywał te wszystkie stałe fragmenty gry. Sobstyl, jest i Pacek, piłka kozłująca, nie złapał jej w pierwszym tempie. Przypiszą sobie po pierwszej kolejce spotkań. Misiurek, Misiurek, słupek! Jak niewiele brakowało, jak teraz gwiazdy na niebie i ziemi na to wskazują, no ale może poczekajmy z tym osądem jeszcze przez chwilę. Tu znów gwizdek arbitra. Czuł intencję Orzechowskiego, dośrodkowanie lewą nogą. Misztal, Misztal, jeszcze Misztal w polu karnym, ale mamy sygnalizację, nie będzie rzutu karnego, będzie koniec spotkania.